Drodzy Państwo, dzisiaj chwila informacyjna odnośnie wpływu społecznego. Wpływ społeczny jest taką ciekawą bardzo dziedziną, o której można by mówić bardzo, bardzo długo i tutaj na pewno nie będę w stanie powiedzieć w, w kilku słowach o całym zagadnieniu. Natomiast myślę, że jest to na tyle ciekawe i ważne zagadnienie, że warto o nim mówić, warto zdawać sobie sprawę z pewnych rzeczy, które jak najbardziej dotyczą nas wszystkich w codziennym funkcjonowaniu. Wpływ społeczny to nie tylko to, że mamy relacje, nawiązujemy relacje z innymi osobami, chociaż jak najbardziej to również obejmuje. Wpływ społeczny to są wszelkiego rodzaju mechanizmy, które pomagają nam, pozwalają nam funkcjonować w codziennym życiu, bo nie jesteśmy w stanie funkcjonować w oderwaniu od społeczeństwa. To jest dość trudne. Możemy oczywiście stworzyć i budujemy sobie bardzo często swoje takie gniazdka w cudzysłowie, które, które są naszą prywatną oazą, azylem takim, gdzie, gdzie czujemy się absolutnie spokojnie i bezpiecznie. Natomiast wychodzimy, cały czas funkcjonujemy społecznie w większym albo mniejszym stopniu, to też zależy oczywiście od naszych zawodowych preferencji, to czym się zajmujemy, to co lubimy, to co sprawia nam przyjemność, frajdę i tak dalej. Natomiast wpływ społeczny dotyczy również podejmowania decyzji konsumenckich, czyli tego, że wychodzimy do sklepu i codziennie gdzieś tam, bądź też co jakiś czas musimy zaopatrywać się w pewnego rodzaju artykuły. I tutaj są bardzo fajne, ciekawe rzeczy, którym my często, chcąc nie chcąc, ulegamy. Wyobraźmy sobie taką jedną przykładową sytuację, że jesteśmy w sklepie z odzieżą i widzimy coś, co się do nas uśmiecha, co w jakiś sposób od razu fajnie, na przykład oczami wyobraźni widzimy, że może na nas leżeć. Podchodzimy, zaczynamy oglądać, że tak powiem, tą rzecz i drodzy Państwo, myślę, że każdy z nas zgodzi się z tym, że podstawową cechą, na którą zwracamy uwagę w pierwszej kolejności, jest to, że zwracamy uwagę na cenę, po prostu na to, ile dana rzecz kosztuje. Dopiero po tej wstępnej selekcji przechodzimy, że tak powiem, do dalszego podziwiania, oglądania, tudzież do finalizowania, że tak powiem, transakcji, czyli nabycia tej rzeczy. Oczywiście tutaj wszyscy, myślę, zdajemy sobie sprawę, że na cenę ma wpływ bardzo wiele rzeczy, a to, co finalnie widzimy bardzo często <clears throat> jako, jako przecena, jako wyjątkowa okazja, jako moment, w którym trzeba tą rzecz kupić, jest tak naprawdę sprytnie poprowadzonym mechanizmem który ma nas doprowadzić właśnie do tego, żebyśmy w poczuciu świetnego wyboru, który dokonaliśmy, również dokonali tego zakupu. Myślę, że to są rzeczy, o których Państwo doskonale wiecie, które gdzieś tam w Waszej świadomości funkcjonują od dłuższego czasu, natomiast warto wiedzieć o tych mechanizmach więcej, warto, myślę, również czasami skorzystać podpowiedzi osób takich jak na przykład ja, które będą w stanie na ten temat uświadomić Państwu więcej.